Skybase w Fortnite OG to naprawdę ciężka sztuka. Oczywiście zwiększony limit materiałów do 3000 bardzo pomaga, ale to, że woda nie chroni nas przed upadkiem, to, że nie ma praktycznie żadnych itemów chroniących nas przed upadkiem, czy nawet to, że nie ma dużych krzaków, a małe krzaki nie chronią przed upadkiem, powoduje, że w rozdziale pierwszym Skybase potrafili robić tylko najlepsi. No a ja, nie chwaląc się, byłem jednym z nich. A ten co? Okej, to chyba właśnie te boty, co mówili, że włączyli w tym sezonie na OG sezon. Nasza taktyka tak naprawdę jest bardzo prosta. Trzeba zebrać przede wszystkim jak najwięcej metalu, no bo do drewna mamy całą puszczę, ale zanim metal, to trzeba pokonać tych wszystkich graczy, którzy nas tutaj dojeżdżają. No i fajnie by było zebrać jakieś leczenie, no bo zgaduję, że rzeczy do zejścia ze Skybase'u to nie znajdziemy żadnych. Bo oczywiście wody, do której możemy zeskoczyć ze Skybase'a, nie ma nigdzie. Żeby tego było mało, nie ma żadnych jetpacków ani nic nawet podobnego do tego, żeby pozwolić nam zejść. A co najgorsze, to to są jedyne krzaki na mapie, więc nawet na krzaki nie będę mógł tutaj liczyć. No nie ma jak zejść ze Skybase'a w tym sezonie. Jedyne co jest, no to panele odbijające, których zgaduję, że nie ma szans, żebym znalazł. No ale na razie zbierajmy matsy i będziemy kombinowali te taktyki na żywo. Plus taki, że są chociaż takie miejsca jak to, nie wiem, wzgórze kamienia, na którym nafarmimy tego kamienia bardzo dużo. No i tego matsa będziemy mieli na tyle, że może z tego skybase'a schodzić wcale nie będzie trzeba. Ty, dobra, ta miejscówka naprawdę jest potężna. Zobaczcie, ile tu jest kamienia, a tutaj na kontenerach jest mnóstwo metalu. Ja już zapomniałem, jak łatwe było zdobywanie materiałów w OG sezonie. Kolejny typ mnie bije. Okej, kolejny chyba niezbyt prawdziwy, ale 25 osób już żyje. Dobra, ja się pytam, jak to jest możliwe, że my wejdziemy na skybase, będąc, nie wiem, w top 5 prawdopodobnie. Zrzut! Wy zapewne dobrze wiecie, co w zrzucie może być. Ja też wiem, panele skokowe i muszę ten zrzut otworzyć, tylko tu wszędzie jakieś budowle i tu strzały słyszałem, więc jestem ciekaw, czy damy radę. Bo ja w skybase jestem niezły, ale jak ktoś zacznie do mnie strzelać, to już tak fajnie nie będzie. Dobra, proszę panele skokowe, proszę. O, no nie ma, ale ta snajpa na pewno się przyda na szczycie. Kolejny leci na puszczę. Ta puszcza to jest jakiś chyba najlepszy spot na łowienie zrzutów, tak mi się coś wydaje. Tylko ta strefa taka mało skybaserska. Zobaczymy, co będzie w zrzucie i najwyżej cofniemy się do strefy, bo tutaj będzie duży problem właśnie w tym, żeby w tej strefie się zmieścić, bo jak na razie cały czas się ustawia na nas i zazwyczaj to jest dobrze, ale teraz nie. Mamy panele! Mamy jeden panel skokowy, mamy snajperkę, mamy RPGa, to naprawdę może powodować całkiem niezły skybase. A my jesteśmy już top 10. Wydaje mi się, że tyle matsa jak najbardziej wystarczy. No w tych klasycznych sezonach robimy to z połową tego matsa i dajemy radę, więc tutaj idę już na górę, idę. No i będziemy trzymali kciuki, że strefa nadal będzie pod nas siadała. Kurde, to jest stresujące. Kurczaki, no tak bym średnio powiedział z tą strefą. <laughs> Wiecie co? Ja zejdę stąd i zbudujemy od nowa. Tylko żebym ja zszedł, bo jak na razie... O. Dobra, bo ja się już zapewnie poczuwam.
<laughs> Okej, zrobiliśmy to, zeszliśmy. Straciłem oczywiście dużo matsa, ale wiem, że tutaj raczej nikogo nie ma, więc szybko tego matsa dofarmimy i zaczniemy troszeczkę później. No dzięki temu będę miał gwarancję, że faktycznie w tej strefie już tam pożyję jak najdłużej. Skolapsujmy tamtego skybase'a i teraz tak, mam więcej materiałów, jak widzicie, niż jak miałem wcześniej, więc koniec końców wydaje mi się to być bardzo dobrą decyzją, co zrobiłem, tylko tam jest typ, który się bije i on będzie mnie widział prawdopodobnie. Kurde, no strzeliłbym. Ale próbujmy na ten skybase jak na razie, no to myślę, że będzie nasza najlepsza szansa, więc idę powoli. Strzela ktoś, ale to chyba nie do mnie. Pa, ja już nie mogę wyżej, więc to jest maksymalna wysokość. Straciłem na tym trochę HP, ale okej, damy radę. Podedytujmy jeszcze tutaj trochę tej podłogi, żeby nas jak najmniej było widać. No i co? Teraz... A, ty, właśnie. Chyba jednak będę szedł na pełnych podłogach, bo jak nie będę szedł na pełnych, to nie będę w stanie postawić tutaj nigdzie tego naszego odbijacza, a my jesteśmy top 5 i mamy jeszcze naprawdę masę materiałów. Nie wiem w sumie, czy to prawda, ale wydaje mi się, że jesteśmy dużo niżej niż ten Sky Limit w tych naszych obecnych rozdziałach. No bo ile ja mogłem materiałów zużyć? 500? Nie, nawet nie. 300, 400? O, tam są bitki, tam są bitki, to takie potężne. Czekajcie, tu, tu i tu. Trzy osoby widzę. Kolapsujemy typ, kolapsujemy typ. No nie, no tragedia, Jezus, w ostatniej chwili zszedłem, ale to niezły skamer z tego typa, no! W tym momencie nie mam już jak zejść ze Skybase'a, więc pytanie, czy wchodzenie na niego to nie będzie po prostu misja, sami wiecie jaka. Zapewne tak, no ale trudno, wchodzimy! Skybase to Skybase, może nie zauważy, może nie popatrzy. Popatrzy, oni strzelają do mnie, czy nie? Do czego strzela tamten typ spode mnie? Oni chyba naprawdę nie zauważyli, że ja znowu wchodzę na Skybase. Oj, trzymajcie za mnie kciuki. Ty, jestem znowu w strefie, jestem top 3, jakbym teraz kogoś wypatrzył, to myślę, że warto byłoby do niego strzelić. Tutaj w tym okienku na pewno jest jeden. O nie, biją do mnie. Biją do mnie, biją do mnie i to jest mój koniec! To jest mój koniec! Top 3 jak na pierwszy mecz to nieźle całkiem. No ale teraz już wiem, co poprawić. Dymy tutaj, dymy już! Pierwszym killem, ale typ po mnie idzie. Ty, potężny jest ten pistolet, wam powiem. Z jakiegoś powodu mi kolega odpuścił, tylko problem taki, że ja mam dwa pistolety, a przydałoby się mieć coś lepszego. O, shotgun to już lepszy. Czekajcie, bo ja wyrzuciłem swojego shotguna. O, to był ten sam typ? Chyba tak, no ale mamy killa, tylko problem był taki, że tutaj dużo czasu poświęciłem. Cennego, którego powinienem poświęcić na zbieranie materiałów. Strefa mnie trochę martwi, ale technicznie jak się pośpieszę z tym zbieraniem materiałów, to nie powinno być źle. Może nawet lepiej niż w poprzednim meczu. Nie no, wam powiem, jest naprawdę git. Mam 1000 drewna, teraz to zbieram to całe pole kamienia i jeszcze zdążymy zahaczyć o metal tam na kontenerach, więc naprawdę, mimo problemów początkowych, to chyba będzie dobry mecz. Ty, tu na pomidorowym technicznie też jest sporo metalu. O ile te kontenery dają sporo metalu. Zobaczmy. Jeden kontener 40, to niedużo, ale z tego co pamiętam te siatki powinny dużo dawać. To też nie tak mało. Ogólnie najlepiej nie jest, ale tragedii też nie ma.
Oj, ale będzie tragedia, bo właśnie dostałem snajperkę w głowę. Straciłem sporo materiałów przez to wszystko, ale o dziwo tamten chłop mnie nie dojeżdża, więc ja zobaczę, co oni robią i zejdę tutaj metal zbierać, bo jak oni mnie nie dojeżdżają, to w sumie czemu ja mam się chować? Dobra, materiałów mamy naprawdę sporo. No jedyne tak naprawdę, czego nie mamy i co mnie odrobinę martwi, to oczywiście ilość życia. No bo nie mam żadnego leczenia i też co najgorsze nie mamy czym zejść ze Skybase'u. No ale trudno, ja stąd startuję, z tego miejsca, bo przez to, że ten skybase jest nisko nad ziemią, to jak nie zacznę go daleko od strefy, no to on będzie bardzo widoczny, więc no mam nadzieję, że nie będzie ten akurat. Okej, jesteśmy na limicie, to ważne bardzo. Edytujmy poduszki, żeby mieć jednak te cienkie, no i idźmy do strefy. Nie jest źle, oczywiście dobrze też nie jest, bo nie mamy nawet snajperki. A patrząc na to, że tamta górka, no jak widzicie jest w strefie, to mi się wydaje, że ja na tym skybase'ie, to jest sky limit, przypominam, jestem na wysokości tamtej górki mniej więcej. Dla udowodnienia, że wyżej się nie da, no zobaczcie, no nie da się. Startujemy i trzeba biec, a wy obstawiajcie, czy dobiegniemy do tej kolejnej strefy, bo ja coś obstawiam, że jakiś snajper nam zniszczy zabawę, tak bym strzelał. Oby oni nie strzelali. Przed nami dwa zrzuty, jakby je tam złapać w tym locie, to mógłbym nawet mieć czym zejść potem ze Skybase'a. No ale to się chyba jeszcze nie uda. Może kiedyś się nam spadnie na Skybase. Tam typ strzela do zrzutu. Powiedzcie, że on mnie nie widział. No musiał mnie widzieć, jak strzelał w górę. Drewno się już skończyło. 1000 maców prawie poszło. Ale nadal mam 1500. Mam złą wiadomość. Ta góra nadal będzie w strefie. Więc każdy, kto tam wejdzie jakimś cudem, no będzie mnie widział z odległości dalekiej. Plus taki, że początku mojego skybase'u już nie widać. Więc może jakimś cudem uda to się przeżyć. A jesteśmy już w top 4. Top 3! Proszę, oni się pode mną pokonali, niech oni mnie nie widzą. Tylko ja nawet nie mam broni, żeby tego top 1 pokonać na koniec. Granatami go po prostu zarzucę, no. Nie, nie mówcie, że on się na tej górze zbudował. Jezu, jaka tragedia, no gorzej być nie mogło. Ej, oni się dojeżdżają na tej górze. No to jak oni się biją, to może nikt nie zauważy mnie tutaj. To jest moja jedyna szansa. Podchodzimy do nich coraz bliżej, no żeby nie było tej górki, żeby on musiał stamtąd iść. Dobra, jestem w strefie, jestem w strefie. A i strefa idealnie na górce. Proszę, nie patrz w moją stronę, kolego. Jezu, jaki stres mam. Ja nigdy nie miałem takiego stresu na Skybase'ie. Jeden tam biega w tych budowlach, no a drugi tam w tym boksiku siedzi. No i ruszyliśmy ponownie. Proszę nie patrzeć w górę, proszę. Jestem w strefie kolejnej, no i znowu na nim strefa. Jak to możliwe z tą górką? Teraz jakbym się uparł, to mógłbym już do niego nawalać z tego karabinu, nie? Ej, to jest straszne dziwne, że żaden z nich nie popatrzył na górę, naprawdę. No nie, ten na dole mnie zobaczył. Rzucam nejdy, bo to już jest mój koniec. To już... Pa, zabiłem tego! O ty pajacu, ty nie masz... Nie, no to jest niemożliwe! To jest po prostu niemożliwe, co tu się wydarzyło! Typ w ostatniej chwili mnie... I jeszcze zabiłem tamtego po drodze! Mamy finalnie top 2, ale powiem wam, chyba lepszego Skybase'a w życiu to mi się nie udało zrobić. No niesamowite to było. Próba numer nie wiem, która już tysięcy razy. Strefa siadła idealnie. Matsy, jak widzicie, są idealne. No jak zawsze jedyny problem to taki, że nie mamy absolutnie sposobu na zejście ze Skybase'a, ale do tego się już przyzwyczailiśmy, plus jeszcze tu gdzieś jest typ. O jest, nawet go widzę. Dostał całkiem sporo. Tamten ma snajpę, no. I teraz pytanie, co robimy? No chyba pozostaje posiedzieć w strefie. Albo po prostu tam granatniki wrzucę mu i tyle będzie.
No i leży od granatnika. I widzicie? Ty, tu pułapka jakaś leży. O Jezu, to nie ta. No gdyby to były odbijacze, to by było naprawdę przecudownie. Teraz jeszcze co gorsza, tu wszędzie są bitki. Więc ja muszę jakoś od boku przejść do strefy. A nie ma czasu na takie rzeczy. Dobra, musimy stąd zacząć budować. Tu już nie ma żartów. I może jakimś cudem ktoś, kto ze sklepowej idzie, nas nie zauważy. Miejmy nadzieję. Dobra, mamy sky limit, więc teraz tak, to... Tu edytujemy, bierzemy bandaże. Albo dobra, wezmę od razu aptekę, bo ona bije po dwa, więc weźmy to, co trzeba i biegnijmy do tej strefki. Jakimś cudem jeszcze żyjemy, ale jak miałbym strzelać jak długo, no to zgaduję, że zaraz albo ja dostanę snajpę, albo po prostu, no ktoś nas zestrzeli. Nie mam ani snajperki, ani już prawie leczenia. No a co gorsza, nie mamy czym kompletnie zejść z tego skybase'a. A i jeszcze będziemy nad górką, więc praktycznie będzie nas widać. Czemu to jest takie ciężkie? Ty, co tam się dzieje? A tam też jest skybase. Wiesz co, ja chyba to muszę skolapsować, żeby to miało sens. Co oni robią? Pa, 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 kolapsuje tam wariat, kolapsuje wszystko. Dobra, może będziemy bezpieczni, może będziemy bezpieczni. Dobra, leci. Leci wszystko! A ten typ z góry gdzie? O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Tylko że on chyba nie do mnie, nie? Ja jestem bezpieczny. Ta, on strzela do tamtych, dobra. Jest naprawdę gitara. Matsów nawet mamy jeszcze sporo. Proszę, Bugu Skybaseusie, daj mi wygrać. A tam przed nami jest jeszcze jedna górka. Kurde, no za dużo tych górek i za niski ten sky limit. Teraz jak tamten przed nami będzie patrzył w tego pod nami, no to na pewno nas zauważy. No nie ma opcji, że nie. Ty, idzie stąd, idzie. Tamten padł na górce, więc został tylko ten, ale on został skolapsowany. Ale przeżył. Tam jest trzeci. Padł! Ten z góry padł! Nie, tamten padł. Dobra, jesteśmy top 2. To naprawdę ma szansę wyjść. Jakbym teraz tak pum, pum, pum. No najgorsze, że ja nie mam jak zejść, więc ja nie wiem, co ja mam. Dobra, zostajemy nadal tutaj. Ja się stąd nie ruszam. Ten typ nie może wiedzieć, chociaż się tak zatrzymał na chwilę, już myślałem, że lecę. Pa, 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 buduję, buduję coś, buduję. Jestem w kolejnej strefie, a on znowu o mnie nie wie. Jest pięknie, jest pięknie. Może wyjdzie po prostu, no bo normalnie to bym na niego zleciał, wiecie, z launchpada czy czegoś i bym po prostu go strzelił, wygrał. No a teraz nie mam jak zejść, więc poczekam, aż strefa będzie malutka. Granatnikiem tam dwa granaty zrzucę i po prostu będę spadał z shotgunem czy coś. O nie, widzi. No jaka to jest paruwa, no. Jaka to jest paruwa, no i on już mnie widział i mi... Czekaj. Póki jeszcze nie jestem tu, to będę strzelał. Dostał. Ja nie dostałem. Lecę z shotgunem! Proszę! No i tyle, to była moja najlepsza próba, to była moja jedyna szansa. Typ bardzo długo nie wiedział i nawet mi brawo bije. Ja myślę, że zasługuje na to brawo. Mam nadzieję, że zasługuje też na waszego lajka, kod manoyek w sklepie Fortnite. No i co? Dajcie znać, jak wam idą Skybase'y, a ja muszę przyznać, że to naprawdę ciężki kawał chleba w tym sezonie.